Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie, ja jestem Sysia i dziś po raz kolejny zabieram Was na zabieg depilacji laserowej. Jak wiecie, ja miałam wykonywaną depilację pach i bikini i jeden z moich ostatnich filmów o depilacji bikini cieszył się bardzo dużą oglądalnością, miał aż sto siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, dlatego ponownie kręcę taki film, bo wiem, że ta tematyka Was bardzo interesuje i chciałabym Wam po prostu dzisiaj pokazać, jak szybko taki zabieg się odbywa. Nie rozmazałam się, nie rozmazałam się. Ja już jestem po pachach. <laughs> Teraz dostałam majteczki i będzie bikini.
Uwaga, zaczynam.
Okej. Mhm.
Spróbuję ciągiem, jeżeli będzie bolało, to powiedz, dobra?
Okej.
Jest do zniesienia?
Do zniesienia.
Jak zacznie boleć, to powiedz, to wtedy będę pojedynczo, dobra?
Okej. Do zniesienia.
Poprawię sobie teraz.
Okej. Najgorsze są właśnie te miejsca, gdzie te włosy są takie najgęstsze.
Są włosy. Tak, to prawda.
Bo tam, gdzie już się przerzedzają, to, to, to tam praktycznie jest to w ogóle niewyczuwalne. Mój kolega w pracy mówił mi, że pytał się nawet o depilację bikini u siebie i pani powiedziała mu, że nie wykonują takiego zabiegu. I właśnie się zastanawiałam, czy to jest tak, że w ogóle się nie wykonuje, czy robią.
Nie, robią, robią. Ja robiłam w wcześniejszym salonie, teraz tutaj jakby nie robimy.
Czyli trzeba znaleźć salon, w którym u mężczyzn wykonuje się.
Tak. Tak, a robią w wielu, w wielu salonach.
Mhm.
Ja dużo mam panów na plecy,
Mhm. No też panowie mają często problem z owłosionymi plecami.
na klatkę i pachy.
Oj, ten żel jest chyba <laughs> najprzyjemniejszą częścią tego zabiegu.
Ja mam takiego pana, jak nakładam żel, to mówi, że to boli.
Tak.
<laughs> Także mężczyźni mają mniejszy ten ból. Naprawdę.
Mam wrażenie, że to chyba wszystko trwa pięć minut, jeżeli chodzi o bikini.
Krótko, nie? No, krótko.
I ja już jestem po depilacji, muszę wam powiedzieć, że tym razem poszło to tak sprawnie i praktycznie tak bezboleśnie. Trochę wiadomo, czasami tam zaboli, ale tak bardzo pozytywnie wspominam ten zabieg. I muszę wam powiedzieć, że teraz, tak jak było mówione wcześniej, miałam na bardzo wysokich parametrach ustawiony laser i Justyna powiedziała, że efekty powinny być naprawdę spoko, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie. No i mamy dziesięć dni później. Muszę wam powiedzieć, że jestem Że na tą chwilę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tymi rezultatami, ponieważ jeszcze przed tym zabiegiem miałam jakiś ubytek dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent włosów, a na chwilę obecną mogę powiedzieć, że jest to prawie pięćdziesiąt procent, więc jestem bardzo zadowolona i nie spodziewałam się, że aż tak dobrze ten zabieg wyjdzie. Pewnie dlatego, że każde miejsce trzy razy dostało taki strzał tego lasera. Miałam takie trzy serie i widocznie to bardzo dobrze poskutkowało. Jak Wam już wcześniej mówiłam, miałam jasne włosy i w moim przypadku tych zabiegów musi być więcej. Jeżeli macie na przykład czarne włosy, to wydaje mi się, że wystarczy gdzieś seria około sześciu zabiegów. Jednak w moim przypadku może to być dziesięć zabiegów, może nawet trochę więcej, ale już się cieszę, że no teraz chyba był mój czwarty zabieg. Jakbyście byli zainteresowani cenami takiego, takich zabiegów, to ja Wam wyświetlę tutaj stronę. Ona też będzie w opisie, będzie można sobie bezpośrednio kliknąć i zobaczyć aktualny cennik. No i ja tym pozytywnym akcentem będę kończyć ten film, także jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie mi kciuki w górę, zachęcam Was do subskrybowania, żeby nie ominął Was żaden kolejny film. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!